Chwila! No wejdź, wejdź, proszę!
Babciu, zgadnij, z kim ostatnio rozmawiałam?
No nie wiem, wnusiu.
Z tym Kubą.
Z tym żadnym tyłkiem.
No.
Ale on ma podróbki fansów, dziewczyno.
No.
Jak tutaj tak siedzę, to normalnie muszę wstać, bo nie mogę ciebie słuchać. A ciebie to już w ogóle. Ty zachowujesz jak jakaś nastolatka, kobieto.
Ale ja muszę mojej wnusi pomóc przy wyborze chłopaka.
Dobrze, ty, nie wiem, pomagasz przy wyborze chłopaka i jarasz tym, jak ona ci opowiada o tym Kubie. Przecież to jest taki pustak i zachowuje się jak dzieciak jakiś dziesięcioletni i ma podróbki wansów.
No właśnie, lepiej bierz się...
Babciu! Babciu, wstawaj!
Co? Słucham, słucham, słucham.
Ty znowu jesteś pijana? Gdzie wczoraj balowałaś?
Ja wczoraj siedziałam cały dzień w domu.
Tak, na pewno.
Czytałam książkę.
I, dla, I dlatego jesteś pomalowana i wyglądasz jak jakaś nastolatka. Dobra, mniejsza z tym, nie obchodzi mnie za bardzo twoje życie. Daj mi dychę.
O Boże, a ty masz jeszcze bluzę?
Twoja też jest piękna.
Ale ja i tak mam lepszą.
Ej, dupeczki coś mi minęło.
Yy, Byłem chciała, żebyś mi pomalowała szybko eyelinerem, bo na dziewiętnastą trzydzieści muszę iść do Kwinto, bo mam imprezę.
Muszę sobie usiąść. Siadaj, wnusiu, siadaj. Nie ma najmniejszego problemu.
Trzymaj.
O. Idealnie. Teraz możesz iść na balety każdy twój.
Dziękuję.
Siema.
Siema. Masz coś?
No dzisiaj czysty Holender.
Trochę mało, masz więcej, bo jestem na głodzie.
No ewentualnie coś takiego.
Biorę, bo. Halo? Proszę państwa, może nie tak w miejscu publicznym, co? Macie tylko od mojej chaty.
Dzień dobry, w czymś mogę pomóc?
E, chciałabym lakier do paznokci.
Przepraszam, że taki coś?
Nie, taki rzucający się w oczy, taki...
Aha, to może coś z różowego, to taki?
Bardziej taki. Coś w tym guście. Proszę!
Cześć, babciu.
Cześć, Nysiu.
Ja właśnie wracam z egzaminu gimnazjalnego, a moja koleżanka chciała, żebyś jej zdjęcie przerobiła.
No dobra. Chcesz może coś do picia?
No w sumie mogę coś wypić.
No ty sobie zrób.
No dobra, to ja później coś wypiję.
Daj mi tylko pięć minut i będzie cud. A ty stara krowa nie masz co innego w domu robić, tylko całe życie w tym oknie kampisz, nie? Słucham?